Siema! W najbliższy piątek 15 grudnia w naszej szkole odbędzie się kiermasz świąteczny. Będzie można kupić ciasta, przeróżne słodkości, gofry i gorącą czekoladę. Każda chętna osoba może przebrać się za elfa, renifera, Mikołaja bądź po prostu na zielono i czerwono. Dodatkowo w dniu kiermaszu będzie można sobie zrobić świąteczne zdjęcia. Zdjęcia do pierwszego kalendarza kosztować będą 20 zł, a każdy następny kalendarz 17. Jest to doskonały prezent na przykład dla dziadków. Natomiast zdjęcia formatu 13 na 18, czyli takie, zrobicie za jedyne 4 zł. Zdjęcia będą robione na pierwszym piętrze przy sali 39. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Newsy 24, scena trzecia, ujęcie drugie.
Albo nie! Już za darmo! Dostają czekoladę.
Mów!
No, nie musisz wstawać!
A mnie widać teraz?